Cześć, witajcie, widzimy się w kolejny poniedziałek znowu o godzinie osiemnastej i dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam, jak robić gify, po co one powstały, po co one są, jak kreatywnie je wykorzystywać i dlaczego powinieneś je przede wszystkim wykorzystywać. Ale do tego celu wsiadamy w samochód, jedziemy i będziemy się bawić tą formą, która jest naprawdę fantastyczna i ja jestem absolutnie w gifach, gifach zakochany. Przede wszystkim po co są potrzebne gify w dzisiejszych czasach, w czasach social mediów i całego mm, trudu tak naprawdę przekazywania komunikatu? No właśnie po to, żeby ten komunikat ułatwić. Są bardzo ciekawym takim upiększeniem komunikatów słownych. Zauważcie na przykład, jak wchodzicie sobie na jakiegokolwiek, na jakąkolwiek stronę fotografów, to często tam są opisywane takie historie, które są ubogacane właśnie gifami. I, i to po prostu fajnie się ogląda. No nie ukrywajmy też, że w dzisiejszych czasach nasza wyobraźnia nie ma najłatwiej, ponieważ tak naprawdę wszystko dostajemy na tacy i musimy też to wziąć troszeczkę pod uwagę, że w tych wszystkich takich momentach, kiedy coś opisujemy, to możemy to wzbogacić gifem. To jest pierwsza sytuacja. Kolejna sytuacja to wrzucanie tych gifów na nasze kanały dystrybucji, czyli na Facebooki, na wszystkie grupy, na fanpage. Możemy używać tego w jakichś tam konwersacjach. To są bardzo ciekawe rzeczy, które zdobywają ogromny potencjał i można się w tym po prostu rozkochać. Gify mają coś w sobie i są fenomenalne, więc wrzucam wam dzisiaj kilka rad, jak to robić, żeby było dobrze, gdzie to wykorzystywać, żeby było fajnie i jak to ogarniać te, te, też technicznie. Gify mają ogromny potencjał, jeżeli chodzi o storytelling i musimy to wykorzystywać możliwie jak najlepiej. Jeżeli macie już jakiś temat, chociażby idziemy na przykład z modelką, modelem na jakąś sesję, dzisiaj mamy trochę taki już klimat jesienny, to warto jest pokazywać tą lokalizację, co z automatu gdzieś będzie pokazywało mm, też taki mood, taki klimat e, w tym naszym takim storytellingu i przede wszystkim od samego początku będziemy pokazywali jakąś lokalizację, w której będziemy się zamykać. No i jak już pokażemy tą lokalizację w miarę szeroko, pokażemy tą postać, która na przykład sobie idzie, która sobie wchodzi do tej lokalizacji, która już tam jest, to warto jest skupiać się na detalach. Ja e, polecam wam nie skupiać się na takich oczywistych detalach, tylko postarać się pokazać za pomocą gifów wszystko to, co jest wokół tej postaci. Jeżeli na przykład skupiamy się na robieniu zdjęć portretowych naszej modelce, modelowi, e, to pokażmy na przykład też, jakie ma buty, na przykład jeżeli ma jakąś fajną biżuterię, postarajmy się ją pokazać. Stwórzmy jakąś delikatny, jakiś delikatny ruch w przypadku tego jesiennego klimatu, że na przykład yy, wali takim butem, w sensie tak szura i te liście tak na przykład wylatują.
Możemy ograć wiele, wiele pięknych rzeczy, które będą podbudowały tą, podbudowywały tą historię, tak? Bo jeżeli pokazujemy coś na zdjęciu, czy nawet na tym filmie, e, to już ktoś to widzi, ale warto jest pokazać też te rzeczy, które są wokół nas, e, właśnie za pomocą gifów, które są krótkie i tak do, doraźnie pokazują bezpośrednio to, co tam jest i o co tam chodzi. Teraz jak nagrywać gify? Yy, bardzo, słuchajcie, to jest proste. Albo wykonujemy to za pomocą aparatu i tutaj tak naprawdę nie ma większego znaczenia, czy będziemy robili to za pomocą Full H D, cztery K, czy będziemy mieli tam osiem czy dziesięć bitów, yy, czy będzie to stary, stary Canon, czy będzie to jakiś nowy wypust Sony czy Lumixa. Yy, nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ gify i tak mają się przede wszystkim szybko ładować, ponieważ no, konwertujemy jakby jakieś wideo do skompresowanego formatu, jakim właśnie jest GIF, i wrzucamy to gdzieś do internetu. No wiadomo, coraz szybszy jest ten internet, może niekoniecznie u nas w Polsce, ale coraz szybciej faktycznie mamy możliwość to ładować, ale pamiętajmy o tym, że nie będziemy wykorzystywać GIFów w cztery K, nie będziemy docelowo wrzucać tego nawet bardzo często do Full H D. Tak naprawdę GIFy odtwarzamy w niskich, niskich rozdzielczościach po to, żeby one szybko nam się ładowały, po to, żeby w razie czego szybko je wykorzystywać. Dlatego śmiało, słuchajcie, możecie wykorzystywać sobie telefon. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Jeżeli gdzieś tam pod ręką na przykład robicie jakąś sesję zdjęciową, to nagrajcie sobie film tym telefonem, jakiś taki konkretny. Możecie, pam-, pamiętajcie też o tym, że gify są bardzo fajne, jeżeli je lupujemy, o czym będę mówił tam gdzieś na końcu, bo zdaję sobie sprawę, że jak robimy na przykład zdjęcia aparatem, to nie chcemy też mieszać tego materiału i nie chcemy sobie zmieniać ustawień i tak dalej. Ja sam tak mam, więc być może warto jest właśnie robić jedną rzecz aparatem, a drugą na przykład właśnie tym telefonem, nagrywać sobie filmy, które później, później będziemy konwerterować na gify już w programie albo w konwerterach, ale o tym na końcu. Pamiętajcie też o tym, że gify to jest nieustanny ruch albo postaci, albo jakichś obiektów. Niekoniecznie zawsze musi być to ruch wykonywany za pomocą kamery, yy, czy telefonu, yy, czy za pomocą operatora, jak zwał, tak zwał. Yy, tylko po prostu pamiętajcie o tym, żeby coś tam się działo w tym gifie, żeby on przyciągał uwagę, żeby yy, też coś pokazywał, żeby po prostu było przyjemnie. Mówiłem coś o rewersie, trochę liznę tego tematu. Fajnie jest, słuchajcie, w-, zapętlać tego gifa, który jakby gif sam z siebie na internecie, jak sobie go wrzucicie gdziekolwiek, on się będzie zapętlał. Po prostu będzie się odtwarzał od początku, odtwarzał, jeżeli macie dwie sekundy, to dwie sekundy, znowu dwie sekundy, znowu dwie sekundy. E, dlatego warto jest na przykład, jeżeli macie jakiś pomysł z tą postacią, to robić rewersa, czyli słuchajcie, e, bierzemy ten klip, który nagraliśmy, doklejamy jakby go znowu.
I po prostu odwracamy go po to, żeby na przykład był taki ruch zapętlony i będzie to coś ciekawego. Warto jest to wykorzystywać w wszystkich takich animacjach, które sobie gdzieś robimy, albo w jakichś takich ruchach postaci, jeżeli nam pasuje to do konwencji. No i dobra, skoro już mamy przygotowane gify, w sensie mamy przygotowane filmy, to teraz będziemy ruszać z tematem, bardzo ważnym tematem, czyli jak stworzyć tego gifa, żeby można było go wysyłać, wrzucać gdzieś, żeby on przede wszystkim działał. Ale żeby to się stało, to musimy się przenieść do komputerka. W sensie ja się muszę przenieść do komputerka, więc nie ma co zwlekać. Lecimy. Teleport. No i dobra, jesteśmy już przy kompie. Pokażę wam w bardzo prostych dwóch sposobach, jak to robić. Pierwszy sposób to będzie za pomocą programu do montażu, w moim przypadku Premiere Pro, ale tak naprawdę większość, większość programów gwarantuje te same funkcje, tylko one różnią się umiejscowieniem, skrótami klawiszowymi i tak dalej. Jak mamy już, słuchajcie, ten plik, to chociażby z tym reversem wam przypomnę, albo przede wszystkim pokażę w ogóle. Mamy tutaj jakiś klip, wystarczy, że powielimy go, żeby on był identyczny i ten drugi klip musimy jakby odtworzyć od tyłu. W przypadku Premiera Pro kontrol R, żeby wyświetliło nam się okienko odnośnie właśnie jakby prędkości klipu i tutaj mamy funkcję Reverse Speed. Generalnie szukanie po nazwie reverse pewnie zagwarantuje Wam, że znajdziecie tą opcję u siebie w programie i to spowoduje, że nasz plik właśnie będzie się w taki sposób zapętlał, czyli z automatu nasz GIF również będzie się zapętlał. Druga opcja, jeżeli nie chcemy bawić się w programy, albo nie mamy czasu, albo nie potrzebujemy tego reversa, to wchodzimy sobie na stronę e z gif kropka com. Zazwyczaj gdzieś z niej korzystam, jeżeli potrzebuję zrobić coś na szybko albo nie muszę używać programu i ona konwerteruje nam. Wybieramy sobie plik i ten plik wrzucamy z kompa, uploadujemy na tą stronę i ona nam wrzuca z powrotem gifa. To jest fajne rozwiązanie, jeżeli chcemy zrobić coś szybko i mieć już gotowy od razu plik. Takich konwerterów jest bardzo dużo, możecie szukać ich e, chociażby po frazie M P cztery to GIF albo video to GIF, jest tego naprawdę masa. Natomiast jeżeli interesują Was gify, które wyglądają, jakby miały utracone klatki, co też zdarza się co jakiś czas widzieć takiego gifa, to wystarczy, że ten plik, który mamy nagrany na przykład w dwudziestu pięciu klatkach i tutaj im mniej tych klatek nagramy, tak naprawdę będzie dla nas lepiej, jeszcze spowolnimy, więc znowu wchodzimy w okienko, w zakładkę, gdzie możemy spowalniać te klipy i na przykład spowalniamy go o pięćdziesiąt procent, co spowoduje nam, że on zaczyna w jakiś taki sposób klatkować.
W tych gifach, w takiej metodzie tworzenia gifów fajnie by było nagrać ruch, który jest bardzo, bardzo szybki, na przykład jak jakaś para sobie tańczy na weselu, bo to tylko spowoduje, że ten efekt będzie lepszy. Oczywiście wszystko możemy też sobie stworzyć z reversem i będziemy mieli taką formę gifa. No i na samym końcu, jeżeli jesteśmy już w programie do montażu, w moim przypadku Premiere Pro, no i chcemy wyrenderować tylko gifa prosto z programu, to klikamy kontrol M, żeby otworzyło nam się okienko do eksportu i w formacie wybieramy sobie opcję Animated GIF i stworzy nam się GIF w output name. Nazywamy nasz finalny plik i wskazujemy lokalizację, gdzie Premiere Pro ma go utworzyć. I w zakładce wideo możemy bawić się quality, jeżeli na przykład chcemy mieć bardzo niską jakość tego pliku, więc on też będzie mało ważył, albo na przykład bardzo wysoką jakość tego pliku i z automatu będzie też dużo ważył. No i e, może Was to zainteresować e, kwestia e, tutaj proporcji. E, możecie zmniejszać ten rozmiar tej klatki e, po to, żeby nie wrzucać takich ogromnych na przykład e, gifów, bo po co komu GIF w cztery K. No i dobra, to by było na tyle. Wpadajcie na grupę Filmujemy, wpadajcie na mojego Instagrama i wpadajcie na fanpage. W ogóle wpadajcie gdzie chcecie. Wszystko co odnośnie Filmujemy to ja polecam. I co? Widzimy się w przyszły poniedziałek znowu o godzinie osiemnastej. Trzymajcie się. Na razie, cześć.